Polska kupuje masę uzbrojenia, ale tak naprawdę jaka to powinna być broń i w co zapakowana? No wojny pokazują, że najlepiej się sprawdza taka broń, która wygląda jak przeciętna ciężarówka. Tutaj łatwiej wtedy przemieścić taką w kontenerze. Kontener można załadować na dowolny środek transportu. Nie musi to być wóz specjalistyczny. Mamy wóz specjalistyczny wojskowy, opancerzony, odporny na załogę. Proszę bardzo, ładujemy. Nie mamy, mamy kontener z rakietą, ładujemy ją na dowolny środek transportu i przewozimy i wystrzeliwujemy, bo takie są potrzeby państwa. Wszystko ładujemy na przyczepki, które można potem ładnie zapakować, może pociągnąć dowolny środek. Tak powinna być konstruowana broń obecnie dla armii. Nie możemy tworzyć systemów, które będą ściśle wojskowe, oparte o ściśle wojskowy sprzęt ciągniony, który będzie specjalistycznie wyglądał. Tak to nie pociągnie długo. Wojna na Ukrainie pokazała, że sprzęt specjalistyczny szybko się wykańcza i z produkcją się nie nadąża. Po prostu ten sprzęt został całkowicie zmieniony. Teraz cokolwiek przychodzi z zachodu, to to jest, dlatego mają nowoczesny sprzęt, ale z dostaw fabryk. Ich sprzęt, który był na początku, już kompletnie nie istnieje. Więc musimy stworzyć taki sprzęt, który będzie uniwersalny. Mamy dowolny środek ciągu, możemy go ciągnąć. Tak, osobno antena radiolokacyjna czy naprowadzania, bo też pamiętajmy, że na źródło promieniowania nadleci pocisk, a wyrzutnia będzie gdzie indziej, obsługa gdzie indziej. Spokojnie da się to zrobić szybkimi systemami łączności, nawet po zwykłym Wi-Fi. Ale musimy to po prostu zrobić.